Dzisiaj zabezpieczamy mojego prywatnego piętnaście Pro Maxa. Zaczynamy od iPhone S P A, potem naklejamy szybę antypapilarną, a na koniec naklej-, założymy jeszcze etui. Zaczynamy od iPhone S P A i naszej magicznej piany. Czekamy troszeczkę, aż piana zacznie działać. W momencie, jak już będzie działać, to będzie można go porządnie wyczyścić. Przy iPhone'ach piętnaście Pro ten tytan niestety bardzo łatwo łapie wszelkie, wszelkie oleje na ramce, co bardzo brzydko wygląda. Te, a te iPhone S P A właśnie te wszystkie oleje usunie i przywróci piękny wygląd telefonu. Możemy zacząć czyszczenie. Zaczynamy od czyszczenia wokół oczek. Każdy jeden zakamarek konkret porządnie wyczyścić. Potem czyścimy zakamarki wokół szyby korpusu, bo tam też lubi wejść brud. Następnie dolne maskownice głośników razem z, razem z portem ładowania. Guziczek power, guziczki volume i action button. Teraz go wysuszymy i będzie jak nowy. Pomimo tego, że nowy nie jest. Voila. Brak jakichkolwiek śladów oleju na ramce. Idealnie czysty telefon. Więc bierzemy się za naklejenie naszej szyby antypapilarnej. Pudełka użyjemy jako podwyższenia, żeby było po prostu łatwiej.
W zestawie z szybą są zawsze ściereczki mokre, suche oraz naklejki do usuwania paproszków przed naklejeniem, jak i po. To są te naklejki, sucha ściereczka z logo zbitej oraz mokra ściereczka. Zaczynamy od mokrej. Nasączona jest ona alkoholem izopropylowym, co powoduje, że jest szyba idealnie wyczyszczona oraz odtłuszczona. Pomimo tego, że przed chwilą iPhone i tak i tak przeszedł iPhone S P A. Wycieramy do sucha. Staramy się zostawić jak najmniej paprochów, a na te, które są uporczywe, nie chcą uciec, bierzemy naszą najszerszą wklejkę. Podważamy tak, żeby nam się róg odkleił. Bierzemy, przykładamy i odklejamy. I tak przez całą szybę wyświetlacza. Czym bardziej się do, postaramy, czym bardziej się przyłożymy do wyczyszczenia tej szyby przed naklejeniem szkła, tym mniej paproszków nam wleci. I tym mniej paproszków będzie do wyciągnięcia spod szyby. Bierzemy się za założenie naszej szyby antypapilarnej. Odklejamy tackę transportową. Idealnie pozycjonujemy. Paluszek przez, przez środek, żeby się przykleiła. Jak widać, są bąbelki, nimi się w ogóle nie przejmujemy, bo w pierwszej kolejności tak i tak trzeba usunąć paproszki. Niestety szansa, że się uda założyć szkło bez paprochów za pierwszym podejściem, jest bardzo mała. Po to są te nasze małe wklejki usuń kurz, żeby te paproszki usunąć. Bierzemy, delikatnie podnosimy szkło, wsuwamy naszą wklejkę i ona do niej się przykleja paproszek, a pod szybą już nie zostaje.
I tak działamy wzdłuż całego telefonu. Zabieramy wszystkie paproszki, jakie jesteśmy w stanie zobaczyć. Cały czas się nie przejmuję bąbelkami, ponieważ bąbelki zaraz wszystkie usuniemy. Przyklejamy do naszego listka paproszek. Nie ma. Tutaj mamy kolejnego. Nie ma. Tutaj mamy kolejny. Voila. Dobra, ten listek już się skończył. Przetrzemy sobie na mokro, żeby było lepiej widać. Kolejny listek. Są w zestawie trzy sztuki. Powinny one wystarczyć każdemu tak naprawdę do usunięcia tych wszystkich paproszków. Zazwyczaj już tak dużo tych paproszków nie ma, żeby zużyć aż, aż trzy listki. Najczęściej jest to dwie sztuki i po sprawie. Szkiełko podnosimy zawsze pomału, delikatnie, ponieważ gdy podnosi, podniesiemy je za gwałtownie, wytworzymy pod nim próżnię, która zaś się zaś nam ponownie podnie, podnie paprocha. Dobrze. W tym momencie mamy jeszcze dużo bombli, jak widać. Zabieramy się do ich usunięcia. Kładziemy sobie palca, podnosimy w miejscu bombli i wypychamy powietrze na zewnątrz. Tada. Tada. Najgorsze są te takie na środku, bo one lubią przystworzyć troszeczkę problemów.
Ale poszło. Jeszcze jeden bąbelek. Na koniec przecieramy ściereczką suchą i voilà, mamy idealnie naklejone szkło hartowane. Ja pójdę w etui czarne, tak jak telefon. Czarne etui z naszym logo, z wysokim rantem, z bardzo wytrzymałego, miękkiego silikonu, z wyściółką w środku oraz z funkcją MagSafe. Najlepszy możliwy wybór. Voilà. Zapraszamy po Wasze zabezpieczenie telefonu.